Witam wszystkich w kolejnym odcinku Game Troll TV. Tym razem na tapecie wylądowała gra pod tytułem SmallWorld Underground, czyli właściwie kolejna podstawowa wersja gry, która już kiedyś została wydana o podtytule SmallWorld. Ta recenzja gry możecie sobie zobaczyć na YouTubie, jak ona kiedyś wyglądała. Natomiast SmallWorld Underground znowu jest to gra dla 2 do 5 graczy, w której przyjdzie nam pokierować nacją w tym małym świecie, a że jest tam bardzo ciasno, będziemy musieli przedzierać się, no, zdobywać kolejne terytoria. Kiedy nasza nacja okaże się już, że wyczerpaliśmy z niej wszystkie siły witalne, będziemy brali kolejną nację, no i prawda, będziemy robili to samo, wszystko w pięknej, fantastycznej, lekkiej otoczce fantasy. Więc moglibyście powiedzieć, że już to już było, to właściwie tylko i wyłącznie nowe obrazki, nowe nacje i właściwie nic się nie zmieniło. No, nie do końca tak jest i właśnie recenzja będzie odpowiedzią na to pytanie. Z jednej strony będzie to recenzja, która będzie pokazywała tą grę zupełnie od nowa, natomiast za każdym razem, kiedy pojawi się coś nowego dla starych wyjadaczy gry, pojawi się taki znaczek, który teraz właściwie Wam się wyświetla, który będzie oznaczał nowe elementy w rozgrywce. W takim razie dla każdego coś miłego, bawcie się dobrze i oglądajcie. Pierwsza rzecz to dobrze napisana instrukcja, gdzie nowe elementy rozgrywki zaznaczono specjalnym symbolem. Do ręki dostajemy też karty pomocy z wszystkimi zdolnościami ras i dodatkowymi umiejętnościami. Przydatna szczególnie dla nowych graczy jest dodatkowa karta przebiegu tury, niestety tylko jedna. Do gry dołączono polską czarno-białą instrukcję. Rozgrywka toczy się na przepięknych planszach przedstawiających podziemny świat. Mamy dwie dwustronne plansze, dużą i małą, na których znajdują się warianty dla 2 do 5 graczy. Mały podziemny świat będziemy kolonizować dzięki fantastycznym rasom i ich nie mniej fantastycznym zdolnościom. Niektóre rasy lub przypisane do nich zdolności spowodują, że gracz, który będzie je kontrolował, sięgnie po kolejne żetony dla ich oznaczenia.
Zupełnie nowym elementem są miejsca i przedmioty pojawiające się na obszarach, gdzie przed podbojem znajdowały się potwory. Żetony rasy znajdują się posegregowane w krytym opakowaniu, podobnie jak żetony, którymi zaznaczamy punkty. Uroku całości dopina świetnie pomyślana wypraska. Przygotowanie rozpoczynamy od wylosowania ras i ich zdolności. Układamy po 5 takich par, jedna po drugą, szóstą utworzy nam stos, z którego będziemy dobierać rasy i zdolności. Po tym, jak któryś z graczy wybierze znajdującą się powyżej, te rasy i zdolności będą wskakiwać po prostu na miejsca już wybranych. Przygotowanie planszy rozpoczynamy od wyłożenia potworów. Za każdy taki znacznik umieszczacie dwa potwory. To, że one wyglądają inaczej, nic to nie zmienia i taki cerberek, który jest trochę pudelkowy i mistrz paznokci nie obcina, robią to samo, czyli zwiększają wam odporność regionu. A że wyglądają inaczej, trudno. Dalej umieszczacie za każdy taki region, w którym znajduje się lawa, taką górę lawy, która również zwiększa wam odporność regionu, a że gra SmallWorld jest grą, która ograniczona jest turowo, również musicie, w tym wypadku dla dwóch graczy będzie to tur 10, również musicie umieścić znacznik przebiegu tury na jedynce. Teraz to, że zostało wyłożone 8 potworów, no jednak coś będzie generowało, ponieważ również bierzecie znaczniki miejsc i reliktów, które musicie wymieszać, wylosować tyle, ile znajduje się potworów na planszy. Resztę, która nie zostaje wylosowana, odkładacie do pudełka, to już nie będzie brało udziału w rozgrywce dalszej, a te, które wylosowaliście, umieszczacie gdzieś ci obok i to będzie stanowiło waszą pulę reliktów i miejsc. Do tego każdy z graczy otrzymuje również 5 znaczników punktów monet. Pierwsza tura jest troszeczkę inna niż pozostałe, ponieważ musimy wybrać nację, którą przez pewien określony czas będziemy kierować. I tak, wybieramy te nacje w ten określony sposób, że pierwsza jest darmowa, czyli możemy sobie ją wziąć za free. Jeśli będę chciał wziąć sobie krakenów, to będę musiał za nacje, które znajdują się powyżej, zapłacić po jednym punkcie. Gracz, który będzie wybierał po mnie, może wybrać sobie tą nację i zabierze ten punkt, który wliczy się do jego puli. Jeśli będzie chciał wybrać którąś kolejną, również po punkcie musi dołożyć. Więc jak sami widzicie, nie tylko i wyłącznie zdolności będą decydowały o tym, czy wybrać nację, ale również punkty, które na nich będą się znajdować. Właśnie, zdolności. Jak widzicie, każda nacja ma zupełnie inne zdolności. Teraz możemy kilka od tak dla przykładu zobaczyć, jak one wyglądają. Kultyści mają możliwość umieszczenia takiego znacznika w jednym z regionów, co czyni ten region nietykalnym. Krakeni mają na przykład możliwość umieszczenia tych swoich żetoników w miejscach, przez które płynie rzeka i zostania tam jako jedyna nacja w grze. Na przykład płomienie dostaną taki wulkanik, który umieszczą sobie w krainie wulkanicznej i regiony, które będą towarzyszyły z tym wulkanem, będą mogli podbijać o mniejszym kosztem. W momencie, kiedy mam już te zdolności, oczywiście do nich dolosowywane są inne zdolności, które będą tworzyły naprawdę bardzo niepowtarzalną rozgrywkę. Te zdolności bardzo rzadko będą znajdowały się w kolejnych partiach obok siebie, co czyni nam rozgrywkę w pewnym sensie niepowtarzalną. Kiedy wybiorę już sobie nację, ja załóżmy wybieram sobie krakenów, muszę wziąć znaczniki mojej nacji. 5 za to, co znajduje się tutaj i 5, co znajduje się po tej stronie. Łącznie mam 10 i mogę przystąpić już do podboju. Nasz krakeński podbój rozpoczynamy od krańców planszy, podobnie jak każdą inną nacją, nie możemy zaczynać ze środka, tylko od krańców, więc zaczynam podbój od rzeki. Mogę to robić również inną rasą, natomiast zdolność mojej nacji polega na tym, że ja w tej rzece będę mógł zostać. Każda inna nacja, która będzie podbijała region, możemy podbijać tylko i wyłącznie regiony sąsiadujące z polem, które aktualnie zajmujemy, będą musiały pod koniec rozmieszczania tych znaczników usunąć ten znacznik. Ja nie pomogę tutaj zostać. Kolejne regiony, o ile nic się w nich nie znajduje, podbijamy dwoma znacznikami, więc krakenki znajdą się tutaj, krakenki znajdą się tutaj, krakenki rozpoczną morderczy podbój od zabicia pudla i niedźwiedzia i w tym momencie została nam taka jedna krakenka, która może znaleźć się w innym regionie. Załóżmy, będę chciał zająć ten, umieszczam ją tutaj, czyli w sumie nie mogę podbić, ponieważ muszę mieć minimum 2, więc rzucam taką kością walki, a że ja jak zwykle mam szczęście, nie udało mi się tego wyrzucić, więc ona powędruje do innego regionu, który już zająłem. Gdybym wyrzucił 1 lub 2 lub 3, ona mogłaby tu zostać i traktowałbym to jako region podbity. Ale stała w tym momencie się nam rzecz nowa. Mianowicie wyeliminowałem krwiożerczego pudla i niedźwiedzia, więc mogę pociągnąć z tych żetonów przedmiotów, jak również miejsc, nowy znacznik. W tym momencie ciągnę jeden znacznik, na przykład wyciągnąłem przedmiot, czyli latającą, poważnie, wycieraczkę. Tak to twórcy nazwali, co daje nam latająca wycieraczka jako przedmiot. W następnych turach będę mógł podbić region, z którym nie sąsiaduję, czyli załóżmy będę mógł sobie podbić ten lub ten. To jest dosyć ciekawe, ponieważ te przedmioty będą poruszały się razem z moją armią, czyli jeśli go użyję, na razie będzie tutaj, kiedy go użyję, tutaj znajdzie się w tym miejscu i tu zostanie. Te przedmioty, tudzież miejsca nie zwiększają odporności regionu i są zawsze kontrolowane przez rasę, która go aktualnie użyje. Jeśli podbiję mój region, w którym znajduje się przedmiot lub miejsce, z tego przedmiotu lub miejsca będzie korzystała nacja, która to aktualnie zrobiła. Również, jak wiecie, mogę wyciągnąć miejsce i na przykład wyciągnąłem co? Wyciągnąłem coś, z czego wyjdzie bardzo wredne zwierzę.
Mianowicie będzie to niejaki Balrog. To miejsce pozostaje tutaj już do końca rozgrywki. Wychodzi sobie taki stwór i ten stwór osobie, która będzie kontrolowała to miejsce, da sporo dosyć, chyba jedna z ciekawszych rzeczy. Mianowicie będę mógł poruszyć to o jedno miejsce do regionu, które zajmuje, nie wiem, ja lub moi przeciwnicy i wyeliminuję na stałe dwa znaczniki mojego przeciwnika. Więc jak sami widzicie, dosyć fajna zdolność, fajna bestia. Tak jak już powiedziałem, tak jak w przypadku przedmiotów, kontroluje to ta osoba, która aktualnie posiada tąże dziurę. Nie mogę podbijać miejsc, które są zajmowane przez tegoż Balroga. Jak sami widzicie, tak wygląda podbój. Każdy inny gracz będzie robił to identycznie to samo. I tak będzie wyglądała pierwsza tura. Natomiast po to rozmieszczałem te swoje jednostki, żeby teraz zapunktować. Za co będę punktował? Za każdy region, w którym znajduje się moja nacja, plus oczywiście to, co będą generowały moje zdolności. W tym wypadku dostanę raz, dwa, trzy, cztery, no i na przykład 5 punktów. W kolejnych turach możemy zrobić dwie rzeczy. Pierwszą z tych rzeczy jest zawsze zebranie wszystkich żetonów naszej rasy, które zostały wcześniej gdzieś tam rozmieszczone. Teraz możemy dokonać kolejnych podbojów według prawideł, które tłumaczyłem Wam już wcześniej. Jak widzicie, pojawiła się tutaj nam nacja jakichś tam muchomorów, więc możemy je podbić tak samo jak podbijaliśmy wcześniej, czyli dwa znaczniki umieszczamy standardowo, plus dwa za jakieś żetony, które tutaj się znajdują. Gracz, który kontroluje teraz te muchomory, pierwsze co, to na chwilę bierze ten żeton na rękę tego muchomora, drugi żeton, no niestety zostaje kompletnie wyeliminowany i wraca do pudełka. W tym momencie kontrolujemy tenże region. Co możemy w takim razie zrobić na drugim miejscu? Jak sami widzicie, te żetony nasze lub przeciwnicy będą nam w tym na pewno mocno bardzo pomagać, no jednak skończą się, nie będziemy mieli już za bardzo co robić, nie będziemy mieli się jak specjalnie rozprzestrzeniać, więc możemy jako drugą czynność, oczywiście przed dokonaniem jakichkolwiek podbojów, nie możemy robić tego na raz, możemy stwierdzić, że nasza nacja chyli się ku upadkowi i tą nację stwierdzić, że już nic nie osiągniemy i zaczniemy ją, no, zacznie wymierać. W tym momencie odwracamy wszystkie znaczniki na drugą stronę i możemy wybrać sobie drugą nację. Nie możemy w tym momencie korzystać ze zdolności naszych wcześniejszych bohaterów. Kiedy wybierzemy naszą nację, nasza tura automatycznie się kończy, ale również możemy sobie zapunktować, czyli do końca, kiedy te no już wymierająca nasza nacja będzie znajdować się na poszczególnych obszarach, będziemy mogli czerpać punkty, w tym momencie po jednym punkcie za obszar, który zajmujemy. Nasza wymierająca nacja nie może korzystać z przedmiotów, jak również nie może korzystać z miejsc, na których się znajduje, więc jak sami widzicie, czasami będziemy musieli podbić naszą nację, żeby z tych przedmiotów korzystać. Również to możemy robić. Tak czy inaczej, gra przechodzi do następnego gracza i następnego gracza, aż skończą się wszystkie tury. Grę wygra gracz, który będzie miał najwięcej punktów.
Co w takim razie w naszym małym światku się zmieniło? Z jednej strony jest to znowu ta sama, świetnie, bajecznie kolorowa, może zbyt kolorowa, ponieważ w tym momencie tam się te wszystkie rzeczy tak jarzą przed oczami pod koniec rozgrywki, że nie za bardzo wiemy, co do kogo należy i trzeba się pilnować, ale jest to świetne wydanie świetnej gry, tylko bardzo dobrze dopracowane. Dopracowane o poszczególne elementy, na których szczególną uwagę zasługują oczywiście przedmioty i miejsca, które możemy znaleźć. Z jednej strony one przynoszą nam rozgrywkę na zupełnie inny poziom, ponieważ w zwykłym Small Worldzie mieliśmy możliwość rywalizowania o poszczególne miejsca, ale tylko i wyłącznie dlatego, że ktoś miał tam swoją nację, czerpał z tego dodatkowe zdolności, zabieraliśmy mu po prostu punkty, no i dawaliśmy tam swoją nację. Teraz nasze wyobrażenie, nasza strategia musi być jednak podporządkowana tego, co znajdzie nam przeciwnik, tego, co będziemy chcieli mu zabrać, czy to będzie przedmiot, czy to będzie miejsce. I będziemy musieli troszeczkę inaczej już kombinować, co rzeczywiście jest bardzo mocnym elementem tejże gry. Bardzo fajne jest również to, że gra, ta podstawowa wersja gry jest kompatybilna z innymi dodatkami do Small Worlda. Jeśli natomiast będziecie chcieli przerzucić te dodatki na mapę, które już znacie Small Worlda, trzeba będzie troszeczkę uważać, ponieważ zdolności niektórych ras są zupełnie inne i nie będą Wam do tego pasowały, więc po prostu będziecie musieli to powybierać, ale inne dodatki do tego Small Worlda jak najbardziej pasują. Więc jeśli jesteś nowym graczem i masz do wyboru żółtego Small Worlda i niebiesko-czarnego Small Worlda, to nie, wydaje mi się, że lepiej byłoby wybrać to, ponieważ jest to gra dużo bardziej dopracowana. Natomiast jeśli masz już swojego Small Worlda, tego żółtego, masz już dodatki i zastanawiasz się, czy wysupłać kasę na tego Small Worlda, wydaje mi się, że jeśli masz ochotę na nowe nacje, jeśli chcesz zobaczyć, jak działają przedmioty, jak działają relikty, jeśli jak również chciałbyś zobaczyć po prostu, masz przyzwyczajenie, chcesz mieć wszystkie dodatki do Small Worlda i zastanawiasz się, czy ten zasługuje, czyli podstawowa wersja gry, to wydaje mi się, że tak. Do następnego razu.
W następnym odcinku powrócimy do karcianego Space Hulka i przyjrzymy się dwóm mini dodatkom do tej gry. Do zobaczenia.